Bardzo, ale to bardzo was przepraszam. Przed chwilką coś mi się stało. Pokazywało, że nie mam już miejsca na nagrywanie. <clears throat> Więc zaciął mi się przez chwilkę filmik, ale już wróciłam. Dobra, skończyliśmy na którym miejscu? O, właśnie na tym. Okej, wezmę to za reklamę, bo mi nie da chyba to spokoju. A wy jak uważacie, że to nie da spokoju? Pomęczycie się tym razem ze mną? Nie no, wy to możecie sobie na YouTubach przewijać oczywiście. Oczywiście jeszcze was nie żegnam, więc nie bójcie się. W zasadzie to jest pierwsza część. To znaczy druga część mojego odcinka, a tamta to była pierwsza, tylko was nie pożegnałam, bo jak mówiłam, to już się zacięło. Ludzie, Harry Potter, Harry Potter, bla, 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 gdzieś to mam. Ulepsza się to już to. Uuu, ciekawe. A, B, C, D, E, M, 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 M. Przepraszam, musiałam na chwilkę wyjść z pokoju, w którym teraz nagrywam. Okej, mapę na razie mam załatwioną. Dobra, gramy dalej. Niedługo, za parę minut, nagram kolejny odcinek z Toca Boca. Yeah. Mówię wam, te odcinki z Toca Boca są takie wciągające, to znaczy gra jest wciągająca i moje filmiki także. Ale naprawdę subskrybujcie mojego brata. Może wam też się spodobają jego filmiki? Mi się średnio, bo trochę było prędzej o strzelaninie. No ja wolę takie o z łokieta, a nie z buta. Z buta wjeżdżam, wyłamuję zamek, z buta drzwi, z buta wjeżdżam. Sheld? Co to sheld? Chodzi o te pakunki, czy co? O to? Nie, jednak nie. To może o tych drani? Nie? To może jakieś długie skoki? Nie te? No to może z tych Łukaszki. Czy może te zwierzaki? Wiecie, ja słabo w ogóle rozumiem angielski, jeśli mam być z wami szczera. Bo angielski, no mało mnie obchodzi, bo jak on może nam się przydać? No wiem, wiem, angielski się przydaje czasami w Anglii, w Londynie. Ale no ja średnio lubię się uczyć angielskiego.
Boże, jak ja ich traktuję z tego buta? U, u, unc, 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 unc. <laughs> Ale frajda. Auć. To bolało na pewno. No w tej grze laskę. Rzuć te reklamy.
Gdyby gracze projektowali zabawę ze zwierzakami, twój kot byłby mistrzem sztuczek. Dlatego w mBanku to gracze zaprojektowali konto dla graczy z rabatami na gry i nie tylko.
Co to jest?
mBank.
Co znowu na mapie? Przecież nie mam na razie hajsu. Czy mam? Bo ja nawet nie wiem, ile w tej grze w ogóle mam hajs. O, jednak mam trochę. Ciekawe. Okej, zagram jeszcze kilka razy. Nie, nie kupię tego. Nie chcę kupowywać. Kupować!
FBI.
Tutaj dostaję trochę golda, a to FBI powiedział mój brat, który prowadzi własny kanał. Jak on się nazywał? Bardzo śmieszne. Okej, na razie się nie dowiemy, jak się nazywa jego kanał.
Pablo myślnik ty spacja Harry.
Tak się nazywa twój kanał?
Tak.
Dziwna trochę nazwa jak dla mnie. A wy jak myślicie? Piszcie w komentarzach. Okej, zagramy jeszcze kilka rundek i będzie koniec odcinka, ale nie martwcie się, nagram jeszcze jeden Toca Boca. <laughs> Niestety musiałam odinstalować taką jedną grę, którą naprawdę bardzo lubiłam, ale dla was, moi drodzy, zrobię wszystko. Dla widzów i subskrybentów oczywiście. Tylko nie wiem, jak udostępnić, żebyście mogli pisać w komentarzach. Niestety jeszcze nie wiem, jak to się robi. Mojej twarzy na razie wam nie pokazuję. Może kiedyś, innym razem, okej? Dziwna trochę ta kierownica. Ale ile kasy z tego... Ale ile kasy to daje? Woohoo! A macie! O nie, znów te głupie zwierzaki. Ej, ale jakie ono fajne fikołki wtedy zrobiło. Fikoły fajne zrobiła.
Uuu. Okej, to już wiedziałam, o co chodziło z zadaniem.